Dobry wieczór Państwu. Serdecznie witamy na balu studniówkowym Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych numer dwa imieniem generała Stefana Roweckiego Grota w Jędrzejowie. Serdecznie proszę dyrektora szkoły, panią magister inżynier Jolantę Jędrzejewską o zabranie głosu.
Dziękuję bardzo. Dobry wieczór. Witam wszystkich bardzo serdecznie w ten mroźny wieczór studniówkowy. Witam bardzo serdecznie dyrekcję, wychowawców, rodziców, media, a nade wszystko bardzo gorąco witam Was, kochani bohaterowie dzisiejszego wieczoru, drodzy maturzyści. Jako że za sto dni matura, bawcie się i cieszcie chwilą. Przed Wami następny etap, ale już w życiu dojrzałym, dorosłym, w którym bierzecie odpowiedzialność za swój los. Pierwszą taką próbą dojrzałości jest egzamin maturalny. I życzę Wam z całego serca, żebyście z tej próby wyszli zwycięsko. Kochani maturzyści, życzę Wam szaleńczych marzeń i wytrwałości w planach. Ale zanim pójdziecie je zdobywać, to jest Wasz wieczór, Wasza noc. Studniówka to właśnie taka chwila, które, którą chciałoby się zatrzymać, która jest jedyna w życiu, niepowtarzalna i do której nieustannie się wracam. Dlatego zróbcie wszystko, żeby była ona najwspanialsza w waszym życiu. Kochani wychowawcy, dziękuję za wskazywanie tylko właściwych dróg, za otwarcie młodzieży serc i umysłów i życzę Wam dużo cierpliwości i sukcesu, a rodzicom satysfakcji i dumy ze swoich dzieci. Na dzisiejszej studniówce bawić się będą następujące klasy z wychowawcami. Klasa pierwsza T B z wychowawcą panem Adamem Piaseckim. Przepraszam, czwarta, przepraszam. Tak młodo wyglądacie, że klasa czwarta T G z wychowawczynią panią Beatą Ragan.
Klasa czwarta T E I z panem wychowawcą Michałem Cichoniem. Klasa czwarta T R z wychowawczynią panią Bożeną Wojtanowską. Klasa czwarta T F S z wychowawcą panem Pawłem Kowalskim. Kochani, wybraliście na studniówkę chyba najmroźniejszy wieczór i noc tegorocznej zimy, ale życzę Wam, żeby atmosfera i zabawa była bardzo gorąca. Bardzo dziękuję.
Dziękujemy serdecznie pani dyrektor. Moi drodzy, na wasze zaproszenie przyszły do nas dwa pisma. Jedno od świętokrzyskiego kuratora oświaty, pani Małgorzaty Muzol. Pozwólcie, że przeczytam. Taki dzień się zdarza raz, tylko raz i więcej nie. Jak zatrzymać czas, jak zatrzymać ten najpiękniejszy w życiu dzień. Szanowni Państwo, dyrekcja, nauczyciele, wychowawcy, rodzice, drodzy maturzyści. To chyba pierwsza taka noc w życiu, kiedy człowiek uświadamia sobie, że nie jest już dzieckiem. I nie chodzi tylko o wygląd, garnitur, piękną suknię, ale o przekonanie, że dojrzeliście do tego, aby zmierzyć się ze światem i swoimi marzeniami. Nie będzie to wcale łatwe, ale nie ma rzeczy niemożliwych, a o marzenia trzeba walczyć. W oczekiwaniu na pierwsze dźwięki poloneza nasuwają się pierwsze refleksje. Już za symboliczne sto dni zdawać będziecie ważny, a może najważniejszy sprawdzian w życiu. Dzisiejsza radość ustąpi miejsca powadze stosownej egzaminowi dojrzałości. Życzymy Wam, aby powaga ta przerodziła się w radość z dobrze zdanego egzaminu, a osiągnięte sukcesy były oknem na świat. Dyrekcji, nauczycielom i wychowawcom w podziękowaniu za trudną pracę i wskazanie właściwej drogi życzymy dużo wytrwałości i sukcesów zawodowych. Rodzicom składamy podziękowania za dom pełen miłości i ciepła oraz wyciągnięte zawsze ręce gotowe do pomocy. Świętokrzyski kurator oświaty, pani Małgorzata Muzol. I drugi list od pana Edmunda Kaczmarka, starosty jędrzejowskiego.
Szanowna Pani Dyrektor, dyrekcjo, nauczyciele, rodzice, drodzy uczniowie. Pamiętajcie, że sukces w dorosłym życiu można osiągnąć tylko własną pracą, wytrwałością w dążeniu do celu, ale także wiarą w sens pokonywania trudności oraz w to, że często nawet najbardziej szalone marzenia mogą się spełnić. Wystarczy tylko tego bardzo chcieć. Chciałbym Wam życzyć spełnienia tych najskrytszych marzeń, zrealizowania wyznaczonych celów, odnalezienia tej właściwej drogi, która przyniesie Wam zadowolenie. Ludzka pamięć ma tę zaletę, że zachowuje chwile warte ocalenia. Życzę Wam, moi drodzy, by czas spędzony w murach szkoły i dzisiejsza noc były zawsze ciepło wspominane. Życzę więc Państwu wspaniałej zabawy w ten niezapomniany i piękny studniówkowy wieczór. Edmund Kaczmarek, starosta jędrzejowski. Szanowni Państwo, droga młodzieży, serdecznie proszę Waszą koleżankę Roksanę Pełkę o zabranie głosu.
Jest nam niezmiernie miło w imieniu wszystkich klas powitać Was w ten piękny, zimowy wieczór na naszym balu studniówkowym. Mamy nadzieję, że będzie to niezwykły bal, który uświadomi nas o tym, że już wkrótce przekroczymy symboliczny próg dojrzałości. Pragniemy odnaleźć tam swoje właściwe miejsce. Niebywałość tego wieczoru sprawia, że wszyscy czujemy się wzruszeni. Każdy z nas pamięta moment, w którym po raz pierwszy przekroczyliśmy próg szkolnych mur. Szybko minęły wspólne cztery lata. Za sto dni przystąpimy do pierwszego i jakże ważnego w życiu egzaminu, zwanego egzaminem dojrzałości. Przed nami matura. Już dziś jednak nadeszła ta magiczna chwila, moment w życiu każdego z nas, w którym przepraszamy za nasze przewinienia i dziękujemy za wspólnie spędzony czas. Razem przeżyliśmy tak wiele. Studniówka to taki wieczór, który skłania nas do chwili refleksji i każe rozejrzeć się wokół i zapytać, dzięki komu tu jesteśmy. To właśnie teraz pragniemy na wasze ręce, szanowna dyrekcjo, kochani nauczyciele, złożyć słowa gorących podziękowań za wszystko, za ciepły uśmiech w tak bardzo potrzebnych chwilach zwątpienia, za stwarzanie rodzinnej atmosfery, za każdą porcję wiedzy, która nam, y, którą nam przekazywaliście. To dzięki Wam poznawaliśmy tajemnice, zmienialiśmy swe poglądy i zapatrywania na otaczający świat.
Dojrzewaliśmy. Pragniemy złożyć ukłon w stronę naszych wychowawców, którzy nigdy nie tracili sił, by przemawiać nam do rozsądku, który w młodzieńczym życiu gdzieś ginie. Przyznajemy, byliśmy jednością niesforną, dlatego tak mocno chcemy przeprosić za popełnione błędy i podziękować za wyrozumiałość. Serdecznie dziękujemy wszystkim bez względu pracownikom szkoły. Nie byłoby nas tutaj, w tej szkole, gdyby nie nasi rodzice. Im również w tym uroczystym dniu pragniemy podziękować za to, że się przez cały czas nami opiekowali, podtrzymywali nas na duchu w ciężkich chwilach i przygotowali do życia. Pragniemy również podziękować Radzie Rodziców za pomoc w przygotowaniu balu studniówkowego. Coś się kiedyś zaczyna, coś się gdzieś kończy. Taka jest kolej rzeczy i taki jest porządek. Fragment naszej drogi życiowej związany z tą szkołą nieubłaganie dobiega do końca. Chcemy, by były to miłe wspomnienia. Dzisiejszy wieczór niewątpliwie będzie jednym z nich. Dzisiaj zapomnimy wszyscy, że za sto dni czeka nas trudna matura. To jest jeszcze przed nami. Dzisiaj jednak już tutaj zdajemy inny egzamin dojrzałości. Egzamin umiejętności zabawy w miłej, serdecznej, kulturalnej atmosferze. Niech ta studniówka dostarczy nam wszystkim tutaj zgromadzonym wielu wspaniałych wrażeń. Życzymy miłej zabawy, dziękujemy i o zabranie głosu prosimy teraz przedstawiciela rodziców.
Pani Małgorzata Urbańczyk w imieniu rodziców.
Dobry wieczór Państwu. W imieniu rodziców chcę wszystkich serdecznie powitać na dzisiejszym balu. Pragnę podziękować dyrekcji, wychowawcom, całemu gronu pedagogicznemu oraz gościom za obecność i za wsparcie w tak ważnym dniu. Chcę podziękować rodzicom, którzy zaangażowali się w organizację balu oraz młodzieży, która czynnie brała udział w przygotowaniach. Trud wszystkich nauczycieli wniesiony w wykształcenie tych młodych ludzi przynosi efekty. Dziś stoją przed nami jakże inni niż cztery lata temu, lepsi, dojrzalsi, z większą odwagą spoglądają na swoją przyszłość. Dziękujemy Wam za to, ale coś zaczyna się i coś kończy. Etap nauki w szkole średniej dobiega końca. Za około sto dni przystąpią do egzaminu dojrzałości. Natomiast dzisiejszego wieczoru i dzisiejszej nocy czeka ich wyjątkowy bal. Bal studniówkowy. Studniówka to tradycja wpisana w kalendarz każdego maturzysty. To impreza oczekiwana przez maturzystów z niecierpliwością i niepokojem. Pozostanie w pamięci młodego człowieka na długie lata jako jedno z najpiękniejszych przeżyć młodzieńczych lat. Pamiętajcie, jest czas na zabawę i czas na naukę. Życzę Wam, żebyście dobrze wykorzystali czas, jaki Wam został do matury. Droga młodzieży, szanowni Państwo, życzę wszystkich niezapomnianych wrażeń i wspaniałej zabawy. Dziękuję.
Moi drodzy, wielkie brawa dla waszych rodziców za ten bal studniówkowy.
Proszę Państwa, bal studniówkowy maturzystów technikum numer dwa w roku szkolnym dwa tysiące piętnastym szesnastym uważam za otwarty. Poloneza czas zacząć.
To, moi drodzy, zaczynamy. Ja proszę dwie klasy, czwartą T G i czwartą T R o ustawienie się do poloneza. Pozostałe poczekają.
Wolno. Patrzcie na nas.